Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Niestety dzisiejszy odcinek zaczynam od niedobrych wiadomości. A mianowicie Balbinka przestała praktycznie chodzić i nie wygląda to dobrze, bo pół nogi, tak od kolana w górę, to ma spuchnięte fest i widać, że ją to boli. Gdzieś tu pewnie w cieniu jest, trzeba ją zabrać, jechać do doktora, nie ma na co czekać. Tutaj ją mamy i widzicie, już nawet reszta gęsi ode mnie ucieka, jak tutaj się kręcę, a ona leży. No strasznie jej, szczególnie widzicie, tutaj spuchło. O, i tak chodzi. Dobra, usiądź sobie. Balbinka, do doktora jedziemy. Usiądź, usiądź. Ja chwilę do niej nie będę podchodził, to ona usiądzie i ją wtedy wezmę na ręce. Będzie najprościej, żeby się z nią nie ganiać, ale nawet stąd widać, strasznie jest ta noga spuchnięta. Nie wiem, co ona sobie z nią zrobiła, czy ona jej się złamała. Zobaczymy, co powie pan doktor. O, dobra, już usiadła. Ja, żeby mieć dwie wolne ręce, podejdę ją od tyłu szybciutko i zabiorę. O, i lecimy. Balbinka, nie krzycz. Zobaczymy, może doktor coś ci poradzi. Ja się boję, że doktor powie, że ta noga to się już do niczego nie nadaje, bo ona na żywo wygląda bardzo, bardzo źle. Tutaj masz już uszykowany kartonik. Sobie w nim siedź spokojnie, nie denerwuj się. Wiesz co, ja ci tu przymknę trochę od góry, żebyś aż tak dużo świata nie widziała. To będziesz spokojniejsza. Tu lekko to zalepię. Jak będzie ciemno, to ona nie będzie, nie będzie tak się denerwować. No jakoś jest tak ze zwierzakami. I tu powietrze jej dochodzi. Dobra, to lecimy. No to komu w drogę, jakieś dwadzieścia kilometrów jest przed nami. Dobra, trasy nie będę nagrywam, nagrywał, tylko lecimy. No i jesteśmy z powrotem, a byliśmy w pięciu różnych miejscach, u kilku doktorów, w dwóch różnych miastach. No i wychodzi na to, że najprawdopodobniej to dna moczanowa, jakoś tak to się nazywa. Może to się brać z przebiałkowania, aczkolwiek pan doktor mówił, że u gęsi to niekoniecznie. Dobra, chodź. Balbinka, nie pisz, patrzcie, ile ona tu narobiła, jak pięknie pachnie w aucie, no ale nic nie szkodzi, nie awanturuj się. Pójdziesz teraz do osobnej budki, mam dla ciebie specyfiki do jedzenia i do wody. Będziesz je teraz sobie zajadała. Tutaj sama. Siadaj sobie grzecznie. O, proszę bardzo. Odpoczywaj, ja ci zaraz uszykuję mieszankę i, i specjalną paszę dla młodych gęsiaków mam. I tylko to na razie będziesz zajadała. Żadnego zboża, żebyś nie miała za dużo białka, chyba o to chodzi. No i jeszcze te dowody będę ci rozrabiał. Oby się poprawiło. Pan doktor mówi, że to się powinno rozpuścić. Te takie zgrubienie, co ona tu ma na nodze. No bo spuchnięta ta noga tutaj, o, na stawie, aż burchel. No co zrobić, co zrobić? Ojej, ojej.
No, już trochę lepiej chodzisz, jak odpoczęłaś. Dobra, lecę ci wszystko szykować, bo wszystko nakupiłem, mam dla ciebie. Paszę i wodę już jej przyniosłem. Oj, moją miskę na sałatki, do moczenia nóg i do kapusty i do wszystkiego mi zajęła. No i teraz te preparaty, tego... Ja się nie chcę otworzyć. O, tego do wody to się daje malutko, bo to tam było, że dziesięć gram to na sto sztuk. To taki mikrodaweczkę jej tutaj rozpuścimy. Ale tego do paszy to pięć gram na sztukę. Paszę mamy tutaj. No i teraz pięć gram, czyli jedna łyżeczka jej tutaj do tego nasypię. No i tutaj posypujemy. Smacznego. Ach. Kuruj się. Ale widzę, że już lepiej chodzisz niż rano. Chyba ci pomogły, pomógł cały dzień jazdy autem. Się najeździliśmy, kilometrów narobiliśmy. Zobaczymy, czy to coś pomoże. No. Jest tak sobie, ale lepiej niż rano. No zobaczymy, czy będzie jadła i piła to. Te specyfiki może co tam pomogą. Skoczę zaraz jej jeszcze trawy narwę i przyniosę. Trochę narwałem tutaj balbince. No uważaj. Masz tu trawy i takiego zielicha, co ty lubisz zawsze zajadać. Coś tam zjadła. Nie za dużo, ale widać po tych witaminkach, co u góry były posypane, że coś tam, coś tam zjadła. Jak tam noga? Chodzisz? Coś tam chodzisz. No zrób kroka. O, teraz to będziesz stać, bo się patrzy. No dobra, ale jest chyba trochę lepiej niż rano. Trochę ci może ta noga odpoczęła. Teraz tutaj będziesz w budce, po perliczkach. To się kuruj, na rekonwalescencji. Oby ci ta opuchlizna zeszła. Ja nie wiem, bo tu jeden pan mi mówił, że można szmatę jakąś, czy tam bandaż w occie zamoczyć i jej to obwinąć, to by ta opuchlizna prędzej zeszła. No ale pan doktor nie mówił nic takiego, także na razie nie robię. Jak znacie jakieś sposoby na takie coś, to możecie dać znać w komentarzu. To zobaczymy, co tam, jakie są ludowe sposoby na takie dolegliwości. No nic, zdrowiej, zdrowiej, ale widzę, że już nie leżysz cały czas. Posiedź chwilę w chałupie, bo idę kury na zielonkę puścić. Trzeba się było nie podkopywać. Bo oczywiście jak byliśmy z Balbinką po doktorach jeździliśmy, to dziurę tam z tyłu wykopał, kury wszędzie nawchodziły, a najgorszy jest ten moment wypuszczania, żeby on nie latał, bo on wtedy wbiega tam z impetem, a one wybiegają tutaj z impetem. Taka to robota. Kojec pełny kur, standardowo. Zaraz trzeba im tam zakopać te przejście.
Co mu tu głaza wstawię, to dalej się podkopie. No muszę tu chyba to wykopać, betonem zalać, bo inaczej to cały czas tak będzie. I kolejny kamyczek zamontowany, wpasował się tutaj luks. Tego może już nie odkopiesz, co? Chociaż kto wie, kto wie, znając ciebie, to różnie może być. No ale dobra, jeździłem po tych różnych doktorach, tam czasem były sklepy obok takie z rzeczami dla zwierzaków, to kupiłem od razu karmę dla gołębi, bo też mi pisaliście, że ta dla kur dla nich może być nieodpowiednia. Jeszcze też by się przebiałkowały. To od razu wziąłem taki woreczek dwadzieścia kilo, pięćdziesiąt złotych, nie jest to jakoś drogie, a dwadzieścia kilo na te cztery gołębie, które tutaj u mnie są i póki co się oswajają z nową sytuacją, to mi pewnie na długo starczy. Już pod spód się zamontowałeś pod gołębie? Będziesz się tu pilnował. Oby mi to tylko weszło w te małe wiaderko, to będzie dobrze. Nawet ładnie się to prezentuje. Widzę, że tutaj kukurydzy trochę, trochę jakichś takich, nie wiem, grochu czy czegoś. No, taka mieszanka wygląda na smakowitą. Pewnie kurom też by smakowało. Tylko pytanie, czy to tutaj wlizie, beczka pusta. Jo, wlazło elegancko. Zaraz im tutaj wymienimy z tej mieszanki, co miały, trochę narozsypywały, żeby mi który tutaj nie wyleciał. Brudno jakoś nie jest, tylko tych piór dużo tak jakoś tutaj rozwalają. Jajek nie składają, ale to nie wiem, gołębie to chyba mniej składają jak kury. Na pewno. Co się tak interesujesz? Już się tak nie interesuj, już pióry masz na, na wąsach. No, to smacznego. Pasza jest specjalna dla was. O, tam się aż jeden schował. Perełka w końcu przyszła. Dawno cię nie widziałem. Gdzie ty latasz? Jak są te upały, to ona w domu nawet spać nie chce. Ale za to śpi na tarasie. I tam myszy wyłapuje, co pod zboże podejdą, bo tam worki ze zbożem trzymam, bo mi w beczkę już nie wchodzi. Lecimy do Balbinki, zobaczymy, jak tam sytuacja po tym czasie, bo tam nie wiem, z godzinka minęła na pewno, jak u niej byliśmy ostatni raz. Bocianek, jak on śmiesznie biega. Bocianek. <laughs> Przebiera tymi łapkami, jakby miał sprężyny w tych nogach. Ale wszyscy się trzymają cienia, bo jest taki gorąc dzisiaj, kolejny dzień. O właśnie, beczkę muszę napełnić, może żywopłot podlać, no i u królików podlać, bo mi piszecie, że ja tam wcale nie podlewam. Czasem podlewam, ale może rzeczywiście trochę za mało. Albo za rzadko, albo za mało naraz, bo ta woda, ta woda, woda to dobrze leci, tylko słabo wsiąka w tą ziemię. To zaraz tutaj coś pomontujemy. Królikom może nie zaszkodzi, tak to w nocy podlewałem dopiero. O, Balbinkę to już stąd słychać, siły to ma.
Balbinka, jak tam sytuacja? W sumie można by cię trochę na trawę puścić, ale czy tobie chce się chodzić? Lepiej sobie tutaj poleż jeszcze, przynajmniej dzisiaj. Odpocznij, wyśpij się. Zobaczymy, jak sytuacja. Pojedzone? Sporo tej paszy. Zielonki chyba coś tam podziubała. Wody ubyło mało, no ale to wiadomo. Noga spuchnięta. Ale nie no, chodzi lepiej trochę. Trochę lepiej. No krzyczy za całym towarzystwem, bo by chciała być ze wszystkimi, ale to nie da rady. Musisz być na razie odizolowana. Zobaczymy jak jutro. Chodź, pomożesz mi podlewać żywopłot i wszystko, tylko na mnie nie skacz. Usłyszał woda i patrzcie jak fika. Zgłodniała królewna, leć tam masz. A nie, nie masz, bo przeszedziu był w domu. Idę ci dam. Węże pospinane, woda odkręcona. Można podlewać, tylko idę wzdłuż, zobaczę, czy nigdzie się nie pozaginał, bo już jedno zagięcie tam było, ale nie widzę na razie. Ani nie słyszę, żeby woda tam leciała. Także może być różnie. Zobacz, czy tam leci woda. Tam, przy żywopłocie. O, coś tam leci, coś tam leci. Ale na takiej odległości, jak od chałupy, to ładnie traci na tym. Na ciśnieniu, co? Tutaj to ledwo leci. No weź, bo cię będę musiał zamknąć, no. Jak ja tu mam podlać? Zobaczymy, czy patent ze zraszaczem mi się uda tu zrobić. Bo tu jest taki zraszacz specjalnie do tego. Gdzieś tutaj bym sobie go postawił. No zaraz mi tu połamiesz wszystko. O, dobra. Tylko żeby on nie latał po tych żywopłotach, to będzie dobrze. Lata w koło póki co. Nie, on tu zaraz popsuje, no. Nie robota z nim. Idę, zakręcę wodę, podleję. Wieczorem, jak już kury pozamykam, jego zamknę wtedy na te podlewanie. I tyle, bo on tylko mi tu napsuje wszystko. Kwiatka mu za to włączyłem. Tutaj to sobie lataj. Tam to byś mi połamał te moje krzoki. O, teraz to się wylata, wymoczy. Ten kwiatek to ładnie teraz tańcuje. On najlepiej, jak tak jest parę dni nieużywany i go się odpali, to potem dobrze chodzi. A jak się go często używa, to właśnie tak w górę wystrzeli i tak się utrzymuje. Nie wiem, od czego to zależy. Musi odpocząć, no. Nie ma zdrowia tak cały czas latać. I to już niestety wszystko w dzisiejszym gniocie. Oby się gąsce poprawiło. Mam nadzieję, że te specyfiki od panów doktorów coś tam, coś tam jej pomogą i ta opuchlizna zejdzie i będzie normalnie chodzić. On tutaj jeszcze trochę sobie pogania po wo- za wodą, trochę się zmęczy, potem dostanie kolację, pójdzie do końca, a ja będę mógł w spokoju wszystko popodlewać, bo i namioty, i żywopłoty, i u królików trochę tego lania wody będzie. A my widzimy się jutro o siódmej rano. Na razie, cześć!